To już czwarty, który się dziś wyzerował.
Wiem, to straszne.
Stara, masz już tylko godzinę.
Spokojnie, patrz, już jedzie autobus. A do domu mam piętnaście minut.
Okej, to pa.
No popa, poproszę jeden bilet do Piaskowa.
Godzina.
Co? A jeszcze wczoraj był za pół godziny.
Stawki idą w górę.
Nie, no proszę, mam tylko pięćdziesiąt minut, a do Piaskowa jest godzina marszu.
No to radzę zacząć biec.
Mamo, czas!
O, dziecko! A mówiłam, żebyś się nie oddalała.
Wiem, czas da się tylko przesyłać na krótką odległość. Zagadałam się z kumpelem z pracy.
Co to za praca, która nie płaci?
Obiecał, że zapłaci jutro.
Obawiam się, że nie mamy tyle czasu.
Ty też masz tylko dwie godziny?
Tak, mi też nie zapłacili. Gdzie idziesz?
Ogarnąć nam czas. Stara, mam półtora godziny. Pożyczysz mi dwa dni?
Może on ci pożyczy. Ma dwa i pół tysiąca lat i każdemu stawia obiad.
Co to za gość?
Nie wiem, ale jest głupi. Minutnicy go dopadną.
Masz rację, za bardzo się obnosi.
Gdzie idziesz?
Pomóc mu.